Cześć widzowie, dzisiaj pokażę Wam, jak transmisjować na żywo. A więc wchodzimy sobie w sklep Google Play i piszemy sobie As Screen Recorder. Pobieramy sobie As Screen Recorder. Jak już pobraliście, no to właśnie mamy sobie taką aplikację jak As Screen Recorder. Jak wejdziemy w nią, no to pojawi Wam się takie coś. I spytacie się, no jak tą transmisję zrobić. A więc wchodzimy sobie właśnie w to i tutaj jest narysowany taki ostatnia opcja, czyli live. Wybieramy czy na YouTubie, czy na Facebooku. Jak już to zrobiliście, no to transmisja powinna Wam się odpalić. A jak i dajcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego odcinka. Cześć!